Понял? Бачиш? To co zdjęcie obiegło cały świat. To jest to.
Był ksiądz w ostatnim czasie kilkukrotnie na Ukrainie. Proszę opowiedzieć, jaka sytuacja w tej chwili tam panuje.
No, Ukraina jest bardzo szerokim pojęciem terytorialnie, natomiast ja byłem w Kijowie i dokładnie odwiedzałem wioski, które, w których zasiano spustoszenie pod Kijowem. Te, od których od strony Białorusi, czyli od północy Kijowa przychodziły wojska rosyjskie. No, sytuacja jest tragiczna, bo po pierwsze popalone domy, zniszczone domy, zniszczone drogi, e, zniszczone obejścia, ukradzione krowy, kury, to co było utrzymaniem dla, e, dla tych ludzi. E, Mnóstwo ludzi uciekło, raczej młodzi uciekli, starsi zostali, ponieważ nie widzą sensu w uciekaniu, godzili się jakby z tą całą sytuacją, więc sytuacja jest tragiczna. To jest jedna rzecz, tak materialnie patrząc, natomiast patrząc jeszcze od strony psychicznej, co pewnie jest ważniejszą rzeczą, no to wiele pogwałconych kobiet, dzieci, okaleczonych ludzi, okaleczonych i fizycznie, bo ktoś dostał serię z karabinu w kolana, jak słyszałem taką dokładnie historię, tylko dlatego, że miał ładny dom, albo okaleczonych w różny inny sposób. Ja tutaj będę się troszeczkę jąkał, dlatego że te historie, które słyszałem bezpośrednio od ludzi, one naprawdę mnie strasznie przybiły i w którymś momencie sam już nie wytrzymałem, odszedłem na bok, nie słuchając już tego, bo nie dałem rady tego, tego unieść. To jest coś strasznego. dwudziesta druga zero pięć w Kijowie. Proszę posłuchać. No więc najprawdopodobniej pewnie jakaś rakieta została wystrzelona.
Co w tej chwili jest najbardziej potrzebne na Ukrainie?
Myślę, że najbardziej jest potrzebna żywność. I to powiem uczciwie, nie znaczy, że jej w ogóle nie ma w Kijowie, ponieważ jest to aglomeracja kilkumilionowa, więc ludzie jakoś się utrzymują i dostawy są tej żywności. Natomiast to, co my dowozimy, to jeździmy na wioski, tak jak wspomniałem, na północ Kijowa, gdzie, gdzie jest zasiane ogromne spustoszenie, dlatego że starsi ludzie nie mają transportu, nie działa transport publiczny, nie mogą dojechać do sklepu. Sklepy, sklepy, w których zaopatrywali się, są splądrowane, nikt nie chce otworzyć nowego interesu, dlatego że wiele ludzi uciekło, zwłaszcza młodszych ludzi uciekło stamtąd i, i słusznie przecież skądinąd. I ci ludzie no, nie mają żywności. Poza tym, jak już wspomniałem, czy została ukradziona, czy zabita ta krowa, kury, które ludzie mieli, zostały zaminowane te domy.
Więc nie jest ciekawie i stąd też potrzeba, żeby pojechać po prostu do nich i zawieźć te reklamówce porcjowane jedzenie, które robimy, zawożąc stąd do Kijowa. Tam u ojców karmelitów jest to porcjowane do reklamówek jako taka, nie wiem, porcja dwu-, trzydniowa, może, może więcej, zależy ile osób to będzie spożywać. I rozwożone jest to busem, który mamy również w Kijowie, bezpośrednio do rąk tych ludzi. Co potrzeba? Potrzeba na pewno takich rzeczy jak olej do smażenia, jak mąka do upieczenia czegoś, jak kasza, makaron, ryż, konserwy z mięsem albo takie próżniowe, próżniowo pakowane, żeby dłuższy okres i też transport zniosły, nie, nie niszcząc się w tym transporcie. Najpotrzebniejsze rzeczy dnia codziennego, myślę, że każdy wie, o co chodzi. Na przykład zupki chińskie bardzo potrzebne, cukier, herbata, kawa. Miejmy nadzieję, że dzięki też naszej pomocy to wróci jakoś do normalności, ale póki co potrzeby są ogromne.
Ile w tej chwili wyjechało transportów w tamtym kierunku i jakie są takie zadania dla fundacji na najbliższy czas?
Zadanie jest jedno główne, stworzyć, co udało nam się zrobić, całą logistykę, która będzie takim, taką pomocą maratonową czy długofalową. Dopóki, dopóty będą potrzeby, bo chcemy także dotrzeć do Charkowa. Mamy trzy busy do dyspozycji. Jeden pożyczony, który tu po, polskiej, po Polsce zwozi dary tam, gdzie ludzie składają. Drugi bus, który jeździ między Rzeszowem a Kijowem, a trzeci mamy w Kijowie. Mamy wolontariuszy w Kijowie pod nadzorem ojców karmelitów, którzy to e, rozdzielają. E, I e, w tym momencie wyjechało już osiem naszych zorganizowanych, przepraszam, siedem naszych zorganizowanych e, busów na pewnie gdzieś trzy kolejne mamy w magazynie zaopatrzenie, ale to też niczym wyjedzie od nas bus, też dzwonimy do Kijowa w kwestiach bezpieczeństwa, czy można jechać, czy opóźnić troszeczkę transport. No niestety tak to, tak to bywa, ale chcemy jeździć, chcemy regularnie wozić, chcemy ręk, ludziom do rąk rozdawać te, te produkty.
Dziękujemy pięknie za rozmowę i za tą relację z pierwszej linii frontu.
O, mocno nazwane, ale jak najbardziej o tym opowiadać trzeba, o losie tych, tych ludzi.